Ze mną team, tak się robi zamieszanie. Konsekwencje swoich czynów wszystkie przyjmuję na klatę. Położyłem parę catchy wersów, wziąłem za to papier. Muszę zarobić go tyle, żeby mamie kupić diament. Moje zwroty tak jak hymn, oni potrafią na pamięć. Chyba wyleciał mi spliff, kiedy auto weszło w zakręt. Podjazd zrobił jakiś szczyt, dawno mógł być przejebany. Chłopcze, prosisz się o dym, dam ci jeszcze jedną szansę.
Brak koncentracji, chyba mam A D H D, lekkostrawnie trawię trawę, doprawione wszystko trapem, lekki puch, niczym rosa ranem na zielonej trawie. Przekazuję info z blety, myślisz, że mam zrytą banię, zrób wdech, no i wydech i posłuchaj, co mam w planie. Linie mam tu w telefonie, u ciebie są na ekranie. Słyszę płacz i szczekanie, kiedy chuja wbijam w ploty, płoty mam do przeskoczenia, żeby zrobić parę złotych.
Zoptyoptymalizowane działanie w nocy. Kiedy jadę w czarnej becie poprzez moje miasto. Wybuchowy pojeb, wersy moje jak trotyl. Gonię za pieniędzmi, kiedy oni walą wiadro. Box, stop, musiałem to przerwać. Otoczony pojebami, tak jak miasto Węgar. Ciche moje miasto, ciche wzgórze i osiedla. Czuję się jak bękar, to nasięga mi do berła. Lubię się powozić, no bo wozi mnie Bawaria. Natrafiłem schody, a to nie jest łatwa sprawa. Skok, przeskoczyłem to jak ma...
Ej, lagi ma. Wisi.
Dziękuję.
Jakbym wiedział, jak się skończy. Droga, którą kroczę, to nie jest droga krzyżowa. Zrobię kurwa wszystko, żeby wbić na listę Forbesa. Obiecałem wybudować dom dla matki ojca.
Ej, ej.
Obiecałem z Wi-Fi przeżyć do samego końca.
Ona nigdy nie jest głodna, no więc to ja ją zjadam. Zażywam i nawijam, ty byś po tym się poskładał. Ona chyba się zacięła, tylko wstaje, no i siada. Scena wysprzątana, no a w głowie wciąż.